Ja przypominam, bo dzisiejsze pokolenie Polaków, a w większości ono jest na tej sali reprezentowane, bo dla mnie, proszę Państwa, ludzie koło 60 to jest młodzież. A nieco młodsi to są dzieci. Także muszę strzec się przed odchyleniem pedofilskim i młodym potępianiem tym 40-letnim czy 45-letnim. I bez żartów powiedziałbym tak. Wiadomo jest, że w skład Parlamentu Europejskiego wchodzą dwie główne siły. Dziś Europejska Partia Ludowa, której wybitny przedstawiciel był tu pan Pöttering, dostrzeżony tak pozytywnie przez nasz uniwersytet, najliczniejsza obecnie frakcja, tak może być, tak nie musi być. Ona zrzesza polityków o poglądach konserwatywnych, liberalno-konserwatywnych, chrześcijańsko-demokratycznych i demokratycznych, bez żadnego przymiotnika. I druga Partia Europejskich Socjalistów, która utworzona jest przez europejskich socjaldemokratów, ale nie tylko, bo wiadomo, że różne były odcienie w różnych krajach, i we Francji, i we Włoszech, na Zachodzie, a u nas już nie mówiąc i w bloku wschodnim tego, co nazywano socjalizmem. Nie jestem ja specjalistą od tego i każdy, kto zna mój życiorys, wie, że byłoby bardzo dziwne, żebym był sympatykiem. No, ale obiektywnie stwierdzam, że jest to jedna z sił w Parlamencie Europejskim, bo moim zadaniem jest mówienie po akademicku, a nie tylko anegdotycznie. Jest jeszcze co najmniej 4-5 innych grup, a może ich być nawet 10, jak dobrze pójdzie. Tylko po co? Ja pamiętam wstrząsającą rolę Partii Przyjaciół Piwa w naszym Sejmie. Kto to pamięta? Było 40 posłów. Co z tego zostało? No przecież to są rzeczy niepoważne. I dlatego jeżeli do mnie ludzie przychodzą, to mówią, jak ci serce bije socjalistycznie, wybieraj socjalistów. A jak ci serce bije chrześcijańsko, konserwatywnie, centrowo, liberalnie, ale demokratycznie, nie ekstremistycznie, bo do tego nikogo nie zachęcę, ani na lewo, ani na prawo. Praktykowałem kryminały ekstremistów prawicowych i lewicowych, dziękuję. I wydaje mi się, że wtedy trzeba pomyśleć, gdzie oddać ten swój głos. No, na jakie siły, które będą w tym centrum miały szansę mieć poważny wkład do decydowania o losach Europy. Również tych, którzy się zajmują dziwnymi rzeczami, no, ale którzy są obywatelami, ludźmi. I wydaje mi się, że patrzenie takie, że beze mnie coś się odbędzie, wynika również z nieznajomości reguł ordynacji wyborczej. Już warmińsko-mazurskie straciło w poprzednich wyborach jeden mandat.
Bo zbyt mała frekwencja wyborcza powoduje tu utratę mandatu z danego terenu. Czyli utraciła szansę, aby mieć o jeden mandat więcej człowieka, który mógłby o potrzebach regionalnych, infrastruktury i innych starać się mówić, lobbować, zyskiwać sojuszników, przekonywać o korzyściach, a akurat warmińsko-mazurskie to jest naszym wielkim sąsiadem z Niemcami. Jest również terenem znanym historycznie, znanym sentymentalnie, jest piękną częścią Europy.